Witam serdecznie, to jest kanał Prawem na Lewo. Zapraszam. Tak, wiem, miał być odcinek piątkowy, już parę osób zwróciło uwagę, że przecież niedziela to nie piątek, natomiast nie ukrywam, że w ostatni poniedziałek troszeczkę yy, rozminąłem się z kalendarzem, zapomniałem o tym, że przecież yy, no, dzisiaj w niedzielę jest yy, trzeciego maja, czyli święto Konstytucji z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Yy, I byłoby troszeczkę nietaktowne, gdyby z tej okazji nie powstał odcinek. Proszę się nie martwić, nie zamierzam tutaj wchodzić w opis, w jakich warunkach, kiedy powstała konstytucja, o tym, że obowiązywała przez kilka miesięcy, tak naprawdę kilkanaście miesięcy, no powiedzmy sobie w porywach. To był jeden z tych specyficznych elementów, oczywiście. No w zasadzie niewiele się to różniło od dzisiejszych czasów. Jeżeli chodzi o rozgardiaż polityczny, o tak to można określić. Proszę sobie tylko i wyłącznie zwrócić uwagę na element w tamtym czasie. My się chwalimy, mieliśmy pierwszą konstytucję w Europie. No tak, to prawda, kilka miesięcy później Francuzi uchwalili swoją. Ale zapytam prosto, i co z tego? Mamy tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy rok i doliczmy sobie do tego drugi, trzeci, czwarty, piąty, trzeci rozbiór i abdykacja Stanisława Augusta Poniatowskiego. Patrząc na ówczesne tamte elity polityczne, no powiedzmy sobie szczerze, no przejebał Rzeczypospolitą Polską. Ale czy nasi obecni nie robią tego samego? No, nie ma pełnej wolności słowa, więc nie mogę powiedzieć, co powinno się zrobić w tej sytuacji. Ale mamy czterystu sześćdziesięciu kandydatów z Sejmu i stu z Senatu, którzy w poprzednich ustrojach, nie tylko w Polsce, ale patrząc się historycznie, za takie sprzeniewierzenie się ojczyźnie w zasadzie każdy powinien stanąć przed Trybunałem Stanu. W tamtym czasie, tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy rok, uchwalenie konstytucji, tak, bardzo ważny akt prawny. To, że w zasadzie poniekąd kontynuujący politykę feudalizmu, czyli no nie tyle przywiązania chłopa do ziemi, ale poniekąd tak to wyglądało, to była dalej kwestia i jeszcze pomimo wszystko pewnego rodzaju pańszczyzny. Później powstanie kościuszkowskie, uwłaszczenie i tak dalej, to, to już jest historia, którą zachęcam, aby poznać. Natomiast przerażający obraz sytuacji wyłania się tam z tych zdarzeń. Tak, bardzo pozytywne zdarzenie. Udało się wprowadzić ustawę rządową, ustawę zasadniczą, jaką była konstytucja.
Tyle, że ona nas już przed niczym nie uratowała, bo już nie było czego ratować. Ale w tej chwili mamy dokładnie to samo. Dlatego zwracam za każdym razem uwagę na to, abyśmy sami w jakimś zakresie analizowali sytuację, w której żyjemy. Zarówno tak jak najczęściej mówię o tej sprawach cywilnych, tak, żeby znać swoje prawa. Ale popatrzmy szerzej. W dzisiejszych czasach mordę sobie wycierają w większości wypadków konstytucją ludzie, chodzą ze świeczkami koło sądu w sytuacji, kiedy my mówimy o podziale władzy, no ten podział władzy monteskiuszowski, trójpodział. Zapomina się o tym, że sądy to jest przede wszystkim służba obywatelom. Nie, tymczasem trzeba robić wszystko, żeby niczego nie zmienić. Tak ma wyglądać Rzeczpospolita? To gratuluję poczucia humoru, a niestety nie mogę powiedzieć, że Trybunał Stanu powinien pod ścianą stawiać każdego polityka w obecnych czasach. Dlatego, że należy wziąć pod uwagę jedno. I to patrząc się na ten tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty pierwszy rok, trzeciego maja. Na dobrą sprawę w tej chwili jest to samo. Kłótnia nie wiadomo o co, gospodarka zaczyna w zasadzie nie łapać zadyczkę. Zaczyna zdychać. Efekt: politycy z prawej do lewej kłócą się, cholera wie o co chodzi. I przypomina mi się tylko i wyłącznie jedno stwierdzenie. Jak burdel przynosi straty, to wymienia się kurwy, a nie firany. I myślę, że to warto przeanalizować. Przykro mi, bo w okresie świątecznym człowiek powinien cieszyć się, być zachwycony tym, byliśmy pierwszym narodem w Europie i tak dalej. I co? Kilkanaście miesięcy? A później sto dwadzieścia trzy lata przerwy, tak? I znowu ma być to samo? No. Śpieszmy się kochać polityków, tak szybko odchodzą. Może w ten sposób by warto zakończyć. Dziękuję i do zobaczenia wkrótce.